Witam Państwa serdecznie. Ten czas, trzydziesty pierwszy październik, drugi listopad jest czasem szczególnym, kiedy to właśnie światy się przenikają. Świat zmarłych ze światem żywych, kiedy tak zwane drzwi zaświatów są na chwileczkę uchylone. Ten czas nazywamy Samhain, tak zwany Sabat Wielki dla niektórych, tutaj dla Wikan i nie tylko. Nazywamy również Dziady według naszej tradycji słowiańskiej, gdzie nasi przodkowie wierzyli właśnie w te zaświaty, gdzie dusza przodków szła do Nawi, żeby spotkać się właśnie z Bogiem Welesem. Mamy tutaj określenie Wszystkich Świętych, to już jest chrześcijańskie, Święto zmarłych, Dzień Zadusznych, drugi listopad już wtedy. Tak czy tak, jest to czas szczególny, kiedy na pewno warto palić świece. Tutaj znowu możemy nawiązać do tych wczesnych tradycji, jak to mówią neopogańskich, gdzie właśnie paliło się ogniska na rozstaju dróg, różnego rodzaju świece, pochodnie, zarówno i na tych rozstajnych drogach, jak i w domostwach. Miały one zarówno stanowić ochronę dla osób żyjących, które poruszały się w tym czasie po polu, po dworze, jak i również dla dusz, żeby mogły sobie trafić w jakieś miejsce. I tutaj są takie bardzo złożone kwestie i widzicie Państwo, tu jest jeszcze nazwa Halloween. Tutaj możemy znowu nawiązać do tych masek, które nosili dawni guślarze, tak zwani żercy. Te maski się nazywały karboszki. Oni przywoływali i odwoływali duchy w tamtym czasie, chociaż ja, ja to tak się śmieję, że w tym czasie naprawdę nie trzeba ich przywoływać, bo one po prostu przychodzą same. Także tutaj też właśnie osoby sensytywne w te dni mogą doświadczyć czasami nawet jakichś takich odczuć stref zimna lub czuć różne zapachy. To są takie momenty, kiedy No, kiedy się właśnie coś w waszym towarzystwie pojawia. Ja już nie mówię tutaj jeszcze o jakichś różnych stukaniach czy otwierających się drzwiach, no bo mogą się dziać naprawdę różne rzeczy. Dlatego warto się tutaj czy, czy modlić, czy afirmować. Wszystko zależy, jaką religię ktoś tutaj wyznaje. Najważniejsze jest jednak, żeby się połączyć z tymi przodkami, żeby w te dni pozwolić sobie na taki spokój, na refleksję, żeby na miarę możliwości móc właśnie też podziękować naszej rodzinie, naszym przodkom. Tutaj my, te osoby też, które pracują właśnie pokoleniowo, nawiązują do metagenealogii i nie tylko.
To jest właśnie ten taki szczególny czas, kiedy nawet można w ten taki też tradycyjny sposób, jak w totalnej biologii, przekazywać pewne informacje i prawdopodobnie jeszcze bardziej, szybciej dotrą w naszych modlitwach, w naszych myślach, w naszych intencjach, kiedy będziemy palić znicze, świece, niektórzy ogniska, no to po prostu, żeby ten przekaz dziękczynny i modlitewny poszedł. Pamiętajmy, że też niekoniecznie muszą odwiedzać nas tylko i wyłącznie duchy naszych bliskich, mogą być to również jakieś powiązane z miejscem, z czasem, także to jest już osobna kwestia. W każdym bądź razie już nasi przodkowie słowiańscy pilnowali, żeby w te dni nie tkać, żeby tu się duchy w liś nie zaplątały w jakieś nici, w sieci. Pilnowali również, żeby zostawiać im pożywienie. Zresztą jeszcze i w tradycji starosłowiańskiej, czy tam romskiej również takie wystawianie jedzenia na grobach czy na stołach właśnie dla dusz zmarłych. Najczęściej była to jakaś kasza, kutia, sól, mleko, kaszę chyba już wymieniłam. W każdym bądź razie wódka również, czy tam jakieś inne trunki. To wszystko miało zarówno dać jakieś właśnie obłaskawienie dla duchów, jak i też takie po prostu ogólne dary, że my tutaj dzielimy się z nimi. I to jest, to są, mówię, to są takie nasze jakby połączenie pozytywne z tamtą stroną. Nakarmić, napoić głodne duchy. I tak samo jak na koniec żniw też zostawiało się w tradycji, może jeszcze zostawia właśnie jakieś plony, które również się przekazywało dziękczynnie. Tak samo jak się brało właśnie ten ostatni snopek i się kształtowało właśnie na tego dziada, który później był traktowany jako właśnie to medium na, tak można powiedzieć, na przywoływanie tych duchów. No my też robimy strachy na wróble do odstraszania, ale to już, to już jest zupełnie inny temat, czy tam jeszcze Marzanna, czy, czy te nasze jakieś tam e, motanki, ale mówię, to, to już są zupełnie inne tematy. Wracając tutaj jeszcze do tego święta, e, pozwolę sobie tutaj jeszcze odczytać, bo mam z fantastycznej książki tutaj z kroniki. Proszę bardzo, to jest kronika z Cedrowych Wzgórz, kronika świateł. I tutaj mamy fajnie to rozpisane. Wigilia Wszystkich Świętych, Halloween Dziady, Samhain, Sabat Większy, kolory na ten czas czarny, pomarańczowy, boginie Hekate, Hel, Morrigan, Cerwien, Iwanna, Isztar, Kali, Hades, Loki, Ozyrys, Odyn i Pluton. Czyli mamy tutaj też bogów powiązanych pośrednio lub bezpośrednio z zaświatami. Drzewa, jabłoń, buk, tarnina, wierzba, cis, dąb, zwierzęta, nietoperz, dzik, kot, krowa, pies, intencje.
Skrzyżowanie dróg, mrok, śmierć, wróżenie, oddanie czci przodkom, inne światy, świat podziemny, wizje, uwolnienie, mądrość mroku, introspekcja, tradycje, wydrążone dynie stają się lampionami, gdzie tradycyjnie pali się świece natarte olejkami paczuli, zakopane są też jabłka, czasem owoce granatu, w zależności od kraju. W ziemi ubija się jako pokarm dla dusz zmarłych, dominuje kolor czerni, a rytuały pomagają pozbywać się niechcianych nawyków, na przykład y, sprzątanie jakichś brzydkich y, masek y, rytualnych, które tutaj w tym dniu można spalić, podejmowanie jakichś też nowych zobowiązań, y, właśnie te świece w oknach. To jest to wszystko, co kultywuje się w różnych miejscach na świecie, w zależności tutaj od y, wyznawanego kultu. No i oczywiście potrawy, napoje, jabłka, owoce granatu, orzechy, pierniki, soki z jabłek, grzane wino, dynie. No to zobaczycie najczęściej Państwo na filmach amerykańskich. No do nas, do Polski też to Halloween wchodzi. I to jest właśnie to, że my się na te święta mm, umartwiamy, tak, bo to jest święto zmarłych i my tak się umartwiamy, okazujemy ten żal, bo jednak wiadomo, że brakuje nam naszych bliskich, ale jeżeli pomyślimy, że oni są jednak w lepszym świecie, w lepszym miejscu, to na pewno będzie nam o wiele łatwiej. I im również, ponieważ nie będą widzieć tego naszego cierpienia, tego smutku i będzie im o wiele lepiej, tak można to powiedzieć, kiedy nie będą widzieć, jak cierpimy z powodu ich utraty. No i drodzy Państwo, oczywiście tutaj jeszcze mamy minerały, karneol, obsydian, onyks, granat i czarny turmalin. Także szczególny czas, może nawet warto przez kilka tych kolejnych dni palić tutaj świece i integrować się właśnie z naszymi wspaniałymi przodkami, z naszym rodem. To jest właśnie, mówię, dla tych osób, które też pracują z tym zakresem. I to, co najważniejsze, w tym dniu na pewno, drodzy Państwo, w ogóle, w ogóle taka jeszcze moja sugestia, nie wywołujcie duchów, bo to jest bardzo niedobry pomysł. Jak one, ich nie trzeba wywoływać, one są praktycznie wszędzie, tylko my ich po prostu nie widzimy, także to jest um, osobna kwestia. Nawet tutaj ci żercy, czyli guślarze, oni jak przywoływali wtedy te duchy i pokazywali im właśnie, gdzie tam mają spożywać te posiłki, no to potem je odwoływali. A tutaj po prostu z nieodpowiedzialnych zabaw bardzo często, tak samo takich zabaw w Halloween, dochodzi do trudnych sytuacji. Także drodzy Państwo, niech ten dzień będzie nie tylko dla niektórych jakimś tam dniem zabawy, ale też ogólnie szacunku, w ogóle poszanowania zmarłych, poszanowania tych, co odeszli, żeby to wszystko było jakoś mocno unormowane. Wiadomo, że tam niektórzy będą się bawić w Halloween, ale no już mamy ten zwyczaj amerykański w Polsce. Jednakże tutaj też trzeba gdzieś jakiś umiar zachować, żeby potem nie powychodziły jakieś kontrowersyjne sprawy. Więc na pewno, żeby to nie były jakieś zabawy z pogranicza, czyli tak jak już mówiłam, nie wywołujemy żadnych duchów. Lepiej też, no niekoniecznie, tak jak niektórzy jeszcze tam kładą karty we wszystkich, no czy w święto zmarłych, no ja bym nie polecała raczej. Pamiętajmy, drzwi pomiędzy światami są uchylone. Także też przy nieodpowiedzialnych zabawach jest nietrudno o to, żeby potem ktoś, że tak powiem, nie został sam, <laughs> a w ostateczności wylądował w specjalnym zakładzie psychiatrycznym lub innym, bo też takie przypadki się zdarzały. Także życzę Wam, można to tak ująć, udanych świąt i właściwej integracji z przodkami. Pozdrawiam Was serdecznie.